Czy zdarzyło Ci się czasami, że Twój Francuz się po prostu nie słuchał? Że ty chciałeś uruchomić kierunkowskaz, a w ogóle nie działał? Chciałeś włączyć wy-, wycieraczki, one nie działały, a chciałeś zamknąć auto, to włączyły Ci się wyci-, wycieraczki? Jeśli tak, ten film jest dla Ciebie. O, tam, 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 tam znajduje się Twój moduł komfortu, moduł B S I. Zdarza się tak, że po prostu czasami łapie jakieś dziwne błędy i trzeba go zwyczajnie zresetować. Dzisiaj pokażę, jak to zrobić w prosty sposób w pięć minut. Krok pierwszy. Otwórz szybę. Wyjmij kluczyk i otwórz maskę. Następnie zamknij drzwi. Możesz iść do swojej maski, możesz ją otworzyć. Jak masz takie, ta, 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 taką C pięć, o właśnie taką, to pewnie masz tam, pewnie to tutaj masz urwane. E, czekamy trzy pełne minuty. Chodzi o to, że komputer komfortu, e, się usypia i aby zapobiec jego uszkodzeniu, łapaniu kolejnych błędów, po prostu musimy trzy pełne minuty poczekać, aż wszystko nam tu zgaśnie. On sobie pójdzie spać i wtedy możemy działać. E, jak komputer komfortu nasze B S I już pójdzie spać, po tych trzech minutach sły-, słychać takie tyknięcie prze-, przekaźnika. Jeśli mamy nieoryginalne radio, normalne jest to, że po zamknięciu samochodu trz-, trzy minuty ono o, gra, to znaczy, e, ono gra tak długo, dopóki B S I się nie uśpi. No ja klemy odpinam i błędy znikają. Jak miną te magiczne trzy minuty, wtedy możemy odpiąć minusową klemę akumulatora. Poczekać sobie dwie trzy minutki. I teraz tłumaczę, dlaczego otwieraliśmy szybę, bo zanim podepniemy, e, klemę akumulatora z powrotem, powinniśmy, no ja nie odpiąłem, e, powinniśmy włączyć światło, żeby zapobiec skokom napięcia i wtedy podpinamy klemę akumulatora, odpalamy auto, ustawiamy godzinę, wrac-, wracamy sobie do ulubionych ustawień radia i nasze B S I jest zresetowane. Część błędów w niektórych samochodach po prostu znika. Powodzenia!
A jeśli po resecie dalej palą się błędy na desce i nic nie wróciło do normy, czeka Was podpięcie do lekcji albo wizyta u elektromechanika. Niestety. A niestety Francuz i mechanik nie idą niestety w parze. A ja i tak będę się upierał, że to jest fantastyczny, najlepszy samochód na świecie.